Cześć kochani. Dzisiaj przygotowałam dla Was temat, który dla niektórych może być odważny, dla innych kontrowersyjny, ale dla mnie jako terapeutki holistycznej jest absolutnym fundamentem. W poprzednim odcinku mówiliśmy sobie o transurfingu i o tym, jak ważne jest, żeby nie tworzyć nadmiernego potencjału, czyli nie spinać się na siłę na to, co chcemy osiągnąć. Mówiliśmy o tym, że trzeba iść po swoje jak po gazetę do sklepu, tak? Ale umówmy się, trudno iść z lekkością, kiedy masz wrażenie, że twoje nogi i biodra są zabetonowane, prawda? Dzisiaj powiem Wam coś, czego być może nie usłyszycie na typowych szkoleniach z biznesu czy z finansów. Porozmawiamy sobie o tym, dlaczego Twoja obfitość, Twoje pieniądze i Twoja sprawczość mieszkają w Twojej miednicy. I ten odcinek jest kierowany głównie do kobiet, ale nie tylko. Mężczyzn również zapraszam. Jeśli marzysz o bogactwie, o tym, żeby Twoja marka osobista wystrzeliła, a jednocześnie czujesz w dole brzucha chłód, napięcie albo wstyd, to choćbyś znała wszystkie techniki świata na pamięć, to rzeczywistość będzie stawiać opór. Dziś porozmawiamy o tym, jak odblokować ten nasz wewnętrzny skarbiec, w cudzysłowie, jak wyrzucić z niego wstyd i dlaczego luźne biodra to jest najlepsza droga do pełnego portfela. Zapraszam. Dlaczego miednica to jest centrum Twojej mocy? Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego w chwilach stresu automatycznie zaciskasz pośladki albo czujesz dyskomfort, taki ucisk w dole brzucha? Ja w mojej przestrzeni, w moim holistycznym podejściu patrzę na miednicę jak na centrum naszej życiowej energii. To tam mieszka nasza kreatywność, nasza seksualność, ale też nasze poczucie bezpieczeństwa i zasługiwania. Zeland mówi o energii zamiaru. Żebyś mogła zamanifestować swój wymarzony wariant rzeczywistości, to ta energia musi przez ciebie swobodnie przepływać. A co się dzieje, gdy w twoim łonie, w twojej miednicy mieszka stary, zasiedziały wstyd? Wstyd, że nie wypada, że pieniądze są brudne, że kobietom nie przystoi tak dużo zarabiać, że kobieta powinna być skromna. Albo ten najgorszy, wstyd przed własnym ciałem i przyjemnością.
Ten wstyd działa jak taki potężny korek, blokuje przepływ. Jeśli twoja miednica jest zamrożona, w cudzysłowie, to ty podświadomie boisz się przyjąć więcej. Bo bogactwo, obfitość czy sukces to wszystko to są formy energii, które wymagają od nas takiego otwarcia. Jeśli nie potrafisz otworzyć się na przyjemność płynącą z twojego ciała, to twój układ nerwowy nie pozwoli ci otworzyć się na przyjemność płynącą z dużych pieniędzy. On uzna to za zbyt intensywne i po prostu za zagrażające twojemu życiu. Dlatego tak wiele kobiet ma ten szklany, przysłowiowy sufit. Myślimy, że to jest brak, nie wiem, kompetencji, a to jest po prostu, to po prostu nasza miednica krzyczy. Nie jestem gotowa, żeby przyjąć tyle energii. Pomyśl sobie o tym w ten sposób, że miednica to jest taka miska. I jeśli ta miska jest zamknięta, zaciśnięta, pognieciona i pełna śmieci w postaci starych lęków, to ile do niej nalejesz? No niewiele. Wstyd jest najbardziej niszczącą emocją w kontekście obfitości. To on sprawia, że chcemy się skurczyć, schować i stać się niewidzialne. A jak ty chcesz budować markę osobistą? Jak chcesz przyciągać klientów, będąc niewidzialną? Często u moich klientek widzę, że to stanie w miejscu to nic innego jak po prostu chroniczne napięcie mięśni dna miednicy. One trzymają tam wszystko, niewypłakane łzy, złość na świat, a przede wszystkim lęk przed bycie, byciem zbyt dużą, zbyt głośną, zbyt bogatą, zbyt widoczną. Dziewczyny, czas to wyluzować. Bogata kobieta to jest kobieta, która czuje swoje ciało, to jest kobieta, która jest magnetyczna, która pozwala sobie na ruch, na taniec, na to, żeby jej biodra żyły. Bo kiedy puszczasz napięcie fizyczne, dajesz sygnał swojej podświadomości: jestem bezpieczna, mogę przyjmować, mamy miejsca na więcej. I to jest właśnie ta redukcja ważności w praktyce. Zamiast spinać się w głowie, puszczasz napięcie w dole ciała. I chciałabym, żebyśmy teraz zrobiły coś razem. Nie musisz wstawać, jeśli nie możesz, ale jeśli masz taką możliwość, to stań w lekkim rozkroku. I zacznij bardzo delikatnie krążyć biodrami. Możesz to robić też na siedząco. Tak jakbyś chciała narysować ósemkę na podłodze. Zrób to miękko, bez pośpiechu. A teraz dołóż do tego oddech. I wyobraź sobie, że wdychasz powietrze aż do samej miednicy. Poczuj, jak ona się rozszerza przy wdechu i jak opada, rozluźnia się przy wydechu.
I teraz najważniejsza część. Pomyśl o swojej obfitości, o tych pieniądzach, które chcesz zarabiać, o tym spokoju, którego pragniesz. I poczuj, czy twoje ciało pozwala ci to wpuścić do środka. Jeśli czujesz opór, to uśmiechnij się do niego i powiedz mu: w porządku, jest wszystko okej, już nie musimy się tak trzymać. Możemy odpuścić. Zrób luźny wydech z takim dźwiękiem. Puść szczękę, bo wiesz, że szczęka i miednica są ze sobą połączone, prawda? Jeśli zaciskasz zęby, to zaciskasz dół. Puść wszystko. Poczuj, jak twoja miska robi się szeroka i gotowa na przyjęcie wszystkiego, co najlepsze. Dziewczyny, moje kochane, obfitość to nie są tylko cyfry na koncie. To jest stan twojego ciała, to jest poczucie, że masz prawo tu być, że masz prawo zajmować miejsce i że masz prawo cieszyć się życiem w każdym jego aspekcie. Od filiżanki kawy przez sensualność, aż po wielkie sukcesy finansowe. I teraz zadanie dla ciebie na ten tydzień. Obserwuj swoją miednicę. Kiedy się stresujesz, kiedy myślisz o pieniądzach, sprawdź, czy nie zaciskasz pośladków. Jeśli tak, to odpuść. Zatańcz w kuchni, pooddychaj głęboko, daj sobie prawo do luzu i zobaczysz, jak rzeczywistość zacznie na to reagować. Zgodnie z transurfingiem, gdy zmieniasz swoje promieniowanie, a twoje ciało to jest twoja antena, to zmieni się wariant rzeczywistości, w którym żyjesz. Dziękuję Ci za ten czas. Jestem niesamowicie ciekawa Twoich wrażeń po tym odcinku. Czy czujesz to połączenie między ciałem a portfelem? Napisz, pogadajmy sobie o tym. Ściskam Cię najmocniej. Puść to napięcie i pozwól obfitości płynąć. A jeżeli jesteś zainteresowana, to w opisie do tego odcinka znajduje się link do medytacji, która pozwala odblokować nam nasze łono i przepływy finansowe. Koszt takiej medytacji to jedna duża kawa na mieście, latte. I masz tam dwie medytacje do wyboru. Jedną bardziej lightową, drugą bardziej gorącą. Nie namawiam, informuję, że jest taka możliwość. No to do kolejnego odcinka. Ciao.
Czy wiesz, że Twoja obfitość jest zablokowana w Twoim łonie? Większość kobiet nauczyła się być grzeczna, ładna, empatyczna, pomagać wszystkim, nie wychylać się, tłumić swoją seksualność. A tam, w łonie, w brzuchu, w miednicy kryje się nasza prawdziwa moc, energia i obfitość. Moja medytacja Kundalini odblokowuje łono, budzi ciało i pozwala manifestować bogactwo i życie, którego naprawdę pragniesz. Kliknij link, który znajduje się w opisie tego podcastu i poczuj swoją moc. Wróć do swojej mocy. Manifestuj życie, którego pragniesz.